Zatrzymaj się. Ten liść może przynieść dokładnie taką kwotę, o jakiej marzysz. 20 listopada nów księżyca. Czas nowych początków i świeżej energii finansowej. Weź liść laurowy. Napisz na nim konkretną kwotę, którą chcesz przyciągnąć, na przykład 10 tysięcy złotych. Trzymając go w dłoni powiedz: pieniądze płyną do mnie z lekkością i wdzięcznością. Spal liść w bezpiecznym miejscu, obserwuj, jak dym unosi Twoją intencję prosto w przestrzeń. Niech popiół symbolizuje Twoją gotowość na więcej. Zaczyna się nowy cykl i tym razem obfitość ma Twoje imię. Zatrzymaj się. Ten liść może przynieść dokładnie taką kwotę, o jakiej marzysz. 20 listopada nów księżyca. Czas nowych początków i świeżej energii finansowej. Weź liść laurowy. Napisz na nim konkretną kwotę, którą chcesz przyciągnąć, na przykład 10 tysięcy złotych. Trzymając go w dłoni powiedz: pieniądze płyną do mnie z lekkością i wdzięcznością. Spal liść w bezpiecznym miejscu, obserwuj, jak dym unosi Twoją intencję prosto w przestrzeń. Niech popiół symbolizuje Twoją gotowość na więcej. Zaczyna się nowy cykl i tym razem obfitość ma Twoje imię.